Co, jesteśmy tu? Jak powiedzieć, naprawdę?
Od zabawy pan zapostał sobie babę. Baba tupie do podłogi, Rocowitka między nogi. Witeczku, czy ci było źle w domeczku? Zachciało ci się pobity, ty będziesz teraz w mordę bity. Witeczku, czy ci było źle w domeczku? Zachciało ci się pobity, ty będziesz teraz w mordę bity.
Zbieraj się, kurwa.
A tu typek mamy. Dobra. Teraz tak. Weźmiemy już po kurce. Dobra, weźmiemy. Jeden.
Na murku.
Ja no, na murku? Dobra.
No. Rękaw, żeby się nie udziałał rękawa.
Już lepiej nie. Palec poleci, czy poleci. Może na takie drobne.
No, widzisz?
Poleciał. Szlif jest tam, od tego jest. Tak. Dęba, kurwa, spierdolisz. Chyba na taką siekierkę. Na takiej wysokości.
Dobra, zaraz niech się rozpali trochę.
No skałka nie musi być. To jeszcze na pół? Nie.
No, dawaj na drobniejsze.
No stojąco to jakbyś babę ruchał z tyłu, z przodu. No bo sobie ręką spolisz, człowieku, zym tę katanę.
Nie bój się.
Kurwa, to ci kupi, kurwa, biedoku. Tak nie. Musimy się zagrzać, bo jak kurwa już. Siemano, ziomale, witajcie w kolejnym odcinku. Mamy rakietę z Częstochowy, bo to idzie samolot. O kurwa, co tam? O mój Boże. Witamy w Wuje Świętokrzyskie. Mamy dla Was rakietę prosto z okolic świętego miasta Częstochowa. Byłem tam, na Jasnej Górze. No dobra. Dokładnie z Kokławy. Przesyłamy Wam mocne
No, gadaj, gadaj.
rarytasy dla prawdziwych mężczyzn, dla do przeterminowania. Oprócz tego w paczce znajdziecie się coś zakup na zagrychę.
Patrzcie, znajdziecie się oraz coś na zagrychę.
Prosimy o rzetelne oceny.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, tak.
Sebix i Jabol.
I Jabul. Pozdrawiam Sebika Jabola.
O kurwa, gdzieś. Mocny drink.
Mocny dzik.
Mocny drink.
7,2.
7,2. Otwieramy.
Lej.
Nie po dużo, to coś.
Musisz go podważyć do góry, nie odkręcać. Boże, kochany.
Bo cię kurwa zabiję. No, i jakie ty masz pomysły?
A?
Chyba jest bardzo daleko.
A strajkę masz?
Co?
Strajkę.
Coś tam mam. Gdzie samochód pójść.
8.
Za to piwo tak samo dałbym 8.
Taka zupka jest.
Zupa święta z Jasnej Góry. No to spróbujemy, ale to trzeba zobaczyć.
Śliskie te rękawiczki.
Zupa ze świętej Anny. Częstochowy. Byłem tam. Sok kokosowy sok. To będzie chyba podobne do grochówki. A to ci, jak ci to chcesz? No kopnij się.
No i od tego jest.
Mamy strzelca z Opola. Serio z Opola.
Daje czadu.
No daję, ale zaraz ci spadnie tylko.
Nie byś.
Na rękawiczki cię spierdam. Zdróweczko.
Pogodne.
No może być.
Się zagotowała.
Jo?
No.
I kiełbasa lekka są.
Ciepłe.
O, ładnie wygląda.
Nie, to takie jakby...
No, tajskie.
A, nie. Kurwa, masz. Nie mam włosku, mam. O kurde.
Bomba.
Zajebista podchodzi taką zupę jarzynową. Ale kurwa dobre.
No.
To jest kiełbaska lekko czosnkowa.
Częstochowska, nie Częstkowa.
A jak to pisze? Czosnkowa, nie częstochowska. To jest czosnkiem, rozumiesz? Potem spróbujemy tego słoika. Okocim. Mocny już brachen. Okocimski biały.
O, to zdrowie świętego miasta.
No, zdrowie wszystkich chłopaków z Częstochowy.
O, to fajne. Takie coś innego czuć.
Taki dziwny smak, ale dobry.
Pod tę zupkę i...
No, spróbujemy tę konserwę. Konserwa jest bardzo dobra. Może być.
Zajebicho.
Mocne miodowe piwo. Okocim Ferdynand Kiepski w filmie to
No ale pokaż.
pomieszany miód z kaszanką. Tu trzeba mieć w głowie, a nie w dupie. Przybliż mi ten kielon. Żeby stara baba kurwa miała dziurę, kurwa, i tak dała jak z rynny, kurwa, wyjdzie.
Uff. Możem się zmordował.
Słodkie, może nie słodkie.
Zalutuję czuć miodem.
Da się wypić. Będzie to.
Łomża mocne.
Mam za mocne. Janosiki w ząbku. Po trochu, nie lej mi tyle, debilu.
Nie wyzywaj mnie, niedrobieńcu, lij tam.
Kurwa, no ale nie później będę leciał.
To se postaw na piec.
Dupę sobie to.
Łomża piwo z charakterem.
No, wiem, że to dobre piwo, no. Hamburg. Czerwony ból.
Dycha.
Ja też.
Uff, ziółka.
To jest krzyż z jeleniem. Zapol se ty, kurwa.
Zapalę se.
Co to za łokowitka? Chuj wie, jak to kopie.
Bukiet jest zajebisty.
Siedzi, kurwa, w tej kapocie, a ja marznę. Dobra.
No bo jak ci takie gorąco, no to gdzieś taki rozgrzany chłop.
No, podaj se kurtkę, a ty, kurwa, cwaniak jesteś.
Uhuhu. Ale pali gumę. Uuu.
Ale kurwa to jest. Piccolo. Szlachetna moc, żubę.
Muszę przepalić ten temat trochę. Ale ciemne.
Ciemny bil. Wypijesz jeszcze trochę, to ci łeb pęknie. Wiesz, mieszał.
Dobra. Daję dychę.
Ja piwa wypiłem, bo będą papierami rzeczy.
No, skąd ci wezmę? O, dębcok. Aha.
Nowa Dęba, Dębica. Piwo dębowe. Daj ten baraban.
Po tobie mam sprzątać.
To ty przecież tam siedzisz.
No a gdzie ja siedzę?
Nie kłóć się ze mną.
Ja siedzę tu. No zobacz, jak ty żeś
Ale ja tu, ja mam czyste. Dawaj ten kurban.
ufafluniłeś jak... No nie wiem, gorzej jak małe dziecko.
Czy ty jesteś kurwa głuchy? Daj to po trochu, bo już nie, z tobą nie wytrzymam, będzie chyba koniec.
Żebyś nie szedł stąd na piechotę.
Ty mnie nie stał, to się zesał.
Albo erką pojedziesz na Starachowice.
A chcesz kosę już, żebym ci gardło podciął?
A ja ci mogę podziabać najpierw ręce.
Głupi jesteś i chory. No w sumie dobrze, może być.
Dyszka.
No dychę bym dał. No jest dobrze, bo to jest dębowe. Tyle dobrze. Tak. Jakiś tam Donner. Super strong.
Czekaj.
Zaczekaj. Ile ma? Nie obchodzą mnie punkty.
7 voltów.
No to dobrze, bo tylko kopnie.
No jak młoda klacz.
O, tu czuć moc. Takie bardziej przypalane.
No, co jeszcze podkładamy? Chłopie, czy ty kurwa śpisz? Co podkładamy? Pierdoluje.
Beczkowe, mocne wiśnia.
O, dziewiątka. Łeb będzie zjebany.
Na pewno nie lepiej niż twój.
Twój najlepiej, bo wygląda jak ten kurwa.
A, pardon.
Do kamery, kurwa, rozpędź.
Beczkowe, mocne 9 koni. Wiśnióweczka.
Będzie chuj w torcie. Da, starszy, das. Tego kurwa, już się powstał. Będzie ta. Protolina z mlekiem owocowym. Chłopaki, wszystkiego najlepszego. Jakiś kurwa dziwny smak, ale nie wiem. Nie, podchodzi pod... Pod co? No pod co?
Nie wiem, pod truskawkę.
Nie. No.
Może pod marchewkę. Nie wiem, pod buroki.
Nie wiem po co, no. Ale bardzo dobre. Dla mnie to jest dobre. Tylko że jest za zimno i mnie ręce pomaga.
A, no to idź się zagrzej.
A ja się pójdę, odgrzeję. Uff. Zimne, kurwa, łapy pomarzły. Dobra.
Ciepłe może ręce? To byś mi potrzymał.
Pojebane świeże. W rękawiczkach, kurwa, młody chłopak. Zamiast jechać do kościoła do Częstochowy, to pijemy to.
Takie donosiłeś.
Kuflowe, mocne siódemka, dębowe. Białek takie pije. No, będzie oglądał nas. Łukasz wyszedł z tego, z Moraw. Kurwa, łapy pomarzły. Po co mi ten nóż? Jeszcze życie mi jest niemiłe. O kurwa. To tak jak na rozlewni w Wąbrzeżowie było. No wszystkiego najlepszego, chłopaki. Ale będą miały kurwa jazdę. No, powiem szczerze, że dobre. Dla mnie to jest dobre. Tylko wie, jest zimno.
Ja to znam ten smak, to nie jestem w stanie określić.
Wiesz, no ty, perła z lamusa.
O, perła mocna.
Nie rozpolnij kurtki! Ty kurwa Polacy.
A widzisz, gdzie ja kurwa ruszam się?
Bo ty kurwa trochę wieje. A ta kurtka kosztuje trochę.
7,1 konia, perełka mocna.
Pokaż. Perło. Perła z lamusa. Żeby się rozpini. I poli. I starczy! Ty kurwa, chuj, kurwa.
Ale ty się, człowieku, mamroczesz, no.
Tylko się naćpać i naćpać. Tylko to masz w życiu. Kurwa, będę opiewał. Zdrówko?
Dzisiaj będziesz spał na dworze.
No, może być.
Dobre, słodkie takie.
Nie luks, dla mnie to podchodzi. Karpackie jasne. No wiadomo, z góry to i Kraków, i Częstochowa. Zostawiamy
O.
dziewiątki, ja tego kurwa nigdy nie lubiłem.
O.
Będzie szkawkę.
Teściowa mnie wspomina.
Jaką ty miałeś kurwa teściowo? No to spróbujemy tego dobrego piwa.
Nie, to nie dziewiątka.
Dla mnie to jest w smaku dobrze. Może być.
Na paliwie F-16.
To jest dobrze znam. Tylko nie chciałem komuś powiedzieć. No. Harry Potter.
Barley Extra Strong. Dziewiątka.
Ta, las, no.
Kurwa, leci jak kurwa, zrębny, kurwa, deszcz.
Wujek.
Trzy, słonko.
Klasa.
Po co podchodzi to piwo?
Też takie jakieś przypolane.
Przy polana da się wypić, jak masz kaca to. Kurwa, jeszcze tego piwa ekstra strong romper.
Żabka. No to w Żabce sobie możesz kupić albo w Biedronce.
Mogę, ale tam nie chodzę.
Do Żabki to by ci nie chciały wpuścić nawet.
Ty kurwa, kurwa, nie
No nie, gdzie ty, co ty robisz? No chcesz urwać tego dzyndzla.
wiem. Za to babam. Nie wiem, czy do czego 40 lat.
Z takim towarzyszem jak ty to pierdolę. Jeszcze może rok przeciopę i koniec.
Będziesz tam miał lepiej, no. Gdzieś tam. Jesteśmy nad wodą, prawda?
Oh. No, las wujeki, jedziemy.
Wszystko idzie fajnie.
Oj, ile żem się tego gówna opluł, to...
No ale po co piłeś to? To wyjść do kibla, złamać się i tyle, nie?
Ty strasz po krokach wina to.
Rzadko, bo jeszcze jaki komar wpadnie. No i naprawdę pojadę kiedyś z Częstochowy.
Do Często.
Byłem z moimi kolegami. I już nie ma ich.
No, i jeszcze na kolanach, że szedł jeszcze na Czerwoną Górę.
Jaką Czerwoną Górę?
Na Jasną Górę, no pomyliłem się.
Jasną Górę, ty kurwa czerwony. Zrobiłeś tam kiedyś?
Jak nie robiłem? Salę papieską robiłem.
I na kolana, na kolana.
Tak.
Pomodlić się do Boga.
Na kolanach to żeś szedł kurwa spod sklepu, a nie będziesz tu pierdolił.
Tam ślepo nie było tych kurwa, świetnym oku.
Licz 4 chyba. No nie umiem tego chyba wytłumaczyć normalnie, ale jakieś...
Wszystko jakby normalne. Nie spol mi bo ci zęby wyjmie. Byłem. Kim, kim, pum.
Nie chodziłem na angielski, dobra, nie będę sobie języka łamał.
No to pokaż przed tym kamerą. Tu.
No das.
Do bomby. A, ile sąsiadów bomby pijaków. Dobra. Dziękuję.
Zaraz.
Kim ty jesteś, chłopie? Jesteś takim pijokiem.
Zamknij się.
Zostawisz telefon, nie wiesz, jak się obsługiwać. No.
Jutro o północy kończy się ważność twojego konta, wiesz o tym?
Jakiego konta? O co ty kurwa chodzisz?
No już pożyczki na ciebie nie wezmę.
Ty pożyczki na mnie. O, oj.
Fajnie pachnie.
To jest takie trochę słodkawe, bo chodzi pod...
O, no. Kwaskowate takie, czuć. To jest luks.
Nie, może być, ale...
Ale to nie na kaca. Na kaca to trzeba przypierdolić ćwiartkę, poprawić drugą.
Troszkę albo setkę. No. Impernator. Impernator, jest dobre piwo.
Ile tam ma procent?
Nie ma, 12 koni ma.
Pamiętasz, gdzie piliśmy?
No nie pamiętam dokładnie Imperatora, gdzieś, no, żebyś mi głowę odprzął tym nożem, ale nie wiem.
Powiem ci, że ja tak samo.
Ale dokładnie na jedną literkę powiedz miejscowości, wtedy ci powiem.
Nosa sobie smark.
Tak, kurwa, jak... Nie mów tam przy tym, kurwa, bo...
Na grzybach, na Lubiance.
A, no, tam żeś poszedł ładnie.
Przechodzimy przez Dunaj.
We dwóch my poszli.
O, pa, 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 pa. Jak w tym filmie.
No nie, to ja zresztą. Ale baniok jest zasilony do pełni.
Życie się kończy. O mój Boże.
Uff, będzie odjazd.
Wlij to po trochu.
Z tego banioka, żebym rozpierdolił go. Oj, kurwa.
Nie ruszuj, człowieku, się, żeby ci się nie wyśliznęło.
Uchyl ty. Ale by mu tak głowa pojebane.
Dobra.
Nie podniesiesz mnie, ty kurwa, się mógł dupy.
Bomba. No.
Ale kurwa udany jak. Ole jaja.
Grupę se dokuńcz.
No jak dokąd, jak to nie ma.
No jak, a nie możesz się zgarnąć i jeszcze łyżki dwie?
A to coś trzeba ogarnij. Nie wiem, czy takie dobrze powiedziałem.
No, to lepiej nie. To może ja się tym zajmę.
Ty się lepiej nie zajmij się swoim życiem.
Zaraz to pchniesz, o i taki będzie finał.
No, bo ty mnie kurwa do tego.
Tobie to nawet by człowieku, mówię ci, pilota do telewizora straktować.
Dobra. Wpadnie ci taki paprok do oka. Co kurwa?
Gówno.
Nie, nie psuł. Dobra, pierdolę to, bo mnie ręce pomarzły.
Szanka wybuchowa. To złap se za faję i siedź.
To weź się ty kurwa za tę copkę głupio. To drzwi masz w lewo czy w prawo ty, baranie?
Tak jak przy gazie, w lewo.
W lewo. Dobra, będzie chuj. Pierdolę to wszystko. Kurwa, tylko moją copkę.
Ciężki egzemplarz.
Ty kurwa, ty, w tym oku. Miał kurwa moje lata, to się kurwa srowy trzyma.
No, wiem, że masz 63.
Bardzo dobre, powiem Sylwek, i dla mnie luksu to. Niech mi nie pomoże. Nie, dam rady, kurwa, i tyle. No, masz. Taki kurwa cwaniak. No, zakręty, kurwa, to po to. No, teraz. No coś ty zrobił teraz.
No i co miałem zrobić?
No i z gwinta zleciałeś, no i kurwa w lewo się.
Z jakiego gwinta? Co ty będziesz mi tu pierdolił?
Sylwek, dobrze to jest?
No krzywo trochę.
Hej, chłopie, bo jest nierówno. Chłopie, tu jest na to.
Nierówno ty masz pod sufitem.
Ty kurwa. Pana skurwicu, ty.
Nie odkręcaj tego, już jest dobrze.
Kurwa.
Że ścięty na to picie, kurwa bardziej.
To ty będziesz to kurwa pił.
No będę.
Bo ty jesteś chytry na to. I będziesz zarzał i później będzie. Czapa. Nie, tak nie może być. Gdzieś
Zostaw to, bo nie wiesz, o co tu chodzi. To się nie ruszy, bo pierdolnie to potłucze się i tyle będzie.
to się nic nie potysze, to jest normalne. Dawaj ten nóż. Co?
Dziękóweczka za paczkę z Częstochowy.
Dziękujemy za paczkę serkowe chłopakom. Piweczko było dobre.
Piwko jest
Luks. Bajera full.
petarda. Pozdrawiamy Sebiksa i Jabola.
Pozdrawiamy Sylwka i Jabola.
Jeszcze ja bym mógł sobie dołożyć tych twoich.
Dołóż tych. A, właśnie, chciałem.
Uj, powiem, że kartka zginęła gdzieś po drodze.
Babcie, kurwa, się zabije dzisiaj. Bierze.
O kurwa, jest tu co dźwignę.
No? Jak to się zbliża? Ja już potuszę z tym. A ty na coś nie wiem.
Pozdrowienia dla Kuby z
Nie wiem, do Kubeckowo.
Działoszyc i Karola z Proszowic. Serdeczne dzięki.
No to co, trzymajcie się do ostatniego odcinka, chłopaki, i tyle. Do następnego. Trzymajcie się do ostatniego odcinka, chłopaki. Ziomale.
No das, dziękuję. Dawaj za bańkę tu, w tę torbę.
Nie ruszaj tego, bo ty jesteś koślawy człowiek. Jak to stuczesz, to człowieku cię wspierdolę do tego pieca.
O, pula.
O, już? Już?
Trzymaj to, debilu, ty, nienormalny. No nie będę miał trzy ręce. Jak będziesz... Wyleje się, kurwa, no.
Ale pójdzie sobie kubkę zrobić.
Kutasie zęty, pierdolony ty. Ty, kurwa, ślepy chuju, ty, jednoboki.
A chuj go wie. Zaraz będzie No.
Ty, kurwa, fałszywy frajerze. Zaraz przyjdę.
Kurwa, ty niedrobieńcu.
Zrobiony ty jesteś, kurwa. Wiesz to?
Już żeś sobie wytarł dupę?
Tak.
Już? Tak szybko?
No.
A, to pod paskę sobie wsadziłeś?
Ty, kurwa, bo ci w łeb ci pęknie.
Ja pierdolę.
Chuju. Papier miałem, to żeś chuju. Ty skurwysynu, ty.
Jakbyś był z jakimiś innymi klientami, to byś już dawno kurwa w tej rzece pływał.
Pierdolony ty gotko, ty. Nadają mi zimnego piwa, później saska nie ma.
Kurwa, Spiderman by tak nie zrobił.
Chuju, ty.
Mi to się wydaje, że chyba w pudle to ty byłeś kurwa dybany, kurwa.
Ty gdzieś byłeś, ty kurwa świnio. Kurde, to ty byłeś chujem. Tam się wyjebały w dupę.
Olą.
Ślimoku pierdolony. Dobra, to już w dupie mam to wszystko.
Ja
Mam jeszcze jedne spodnie. W zimę takie certyfikaty robić. Chuj, tylko lecę, żeby mu kurwa dać. I będzie chlął całą noc. Zachęcamy Was do oglądania jeszcze naszych filmów. Kurwa gdyzda. Z udziałem naszym i będzie tak. Damian, Witek, Francesco. Będziecie oglądać na północ i na wschód. Ten, no, tu jest, można powiedzieć, tu jest lepszy film kręcimy, a tam będzie gorszy trochę. Ja? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Hi, już nie to by ten. Das.